Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku programowania z Kotlinem. Dzisiaj poruszymy sobie bardzo ciekawy temat, przede wszystkim świeży temat, bo flow w środowisku Kotlina jest na pewno teraz świeżutkim tematem i warto wiedzieć, z czym to się je, ponieważ to daje nam dosyć ciekawe możliwości przy tworzeniu programowania. Serdecznie zapraszam do oglądania. Na sam początek, nim przejdziemy do kodu, mała historyjka na wstępie. Wyobraź sobie, że masz fabrykę, a w tej fabryce masz trzy taśmy, takie równoległe taśmy. Na pierwszej taśmie jeden człowiek dostaje jabłka i je obiera. Na drugiej taśmie dostaje już obrane jabłka i kroi je na ćwiartki. Z kolei na trzeciej taśmie jest człowiek, który dostaje już pokrojone na ćwiartki jabłka i wsadza je do sokowirówki i otrzymuje z tego sok. No i pierwsza sytuacja jest taka, że na pierwszej taśmie idzie sobie 10 jabłek, no i ta pierwsza osoba je obiera, obiera jedno jabłko, wsadza do koszyka, obiera drugie jabłko, wsadza do koszyka i tak 10 jabłek obiera. A następnie bierze te 10 jabłek i zanosi na drugą taśmę. I tam ten człowiek bierze jedno jabłko, kroi na ćwiartkę, drugie, trzecie, czwarte i znowu te pokrojone na ćwiartki jabłka wsadza do koszyka. Potem bierze ten koszyk i zanosi na następną, trzecią taśmę, gdzie człowiek bierze te 4 ćwiartki, wsadza do sokowirówki, otrzymuje sok. I tak znowu 10 razy. No i teraz pewnie ktoś może zapytać, wow, ale to jest głupie, a dlaczego ten pierwszy człowiek, gdy już skończy obierać to jedno jabłko, to nie może po prostu od razu je podać do następnej osoby, żeby ona nie czekała na te, nie miała takiej wielkiej przerwy, nie czekała na 10 jabłek, a potem nagle dostawała taki strzał w potylicę, musiała zasuwać wszystkie 10 jabłek obierać, tam wszystkie 10 jabłek ciąć, a reszta czeka. Nie lepiej byłoby, gdyby po skończeniu jednej operacji, jakby tego jednego małego, powiedział, elementu, potraktujemy te 10 jabłek jako taki zbiór, taki jakby taką paczkę, tak? Taką abstrakcyjną paczkę to nazwał. Więc gdybyśmy ten jeden element już, tą część skończyli obrabiać, dali od razu do następnego, a w tym samym czasie niech już ten następny element też będzie obrabiany, ale równolegle, czyli ja skończyłem robić jedno jabłko, daję od razu do kogoś, kto je tnie, ale w tym samym czasie ja już obieram drugie jabłko. No i oczywiście teraz mówisz, no wow, no genialne, Revolshen, na co ty wpadłeś, no przecież to tak powinno działać. No właśnie, tak powinno działać. Tu masz rację, ale w programowaniu tak nie działa. A przynajmniej w takim, który nie używa flow.
A teraz może przejdźmy do kodu, trochę więcej spraw technicznych. A więc mam tu taką prostą suspended function, która nazywa się fullList i zwraca nam ArrayList string. I wewnątrz tej funkcji, no nic nadzwyczajnego, tworzymy sobie ArrayList stringów, a następnie w pętli for tworzymy sobie jakieś dane. Naszymi danymi będą najzwyczajniejsze liczby od 0 do 6. No i my po prostu wypisujemy, że przetwarzamy jakieś zapytanie. Traktujmy te liczby jako jakieś skomplikowane obiekty, których przetworzenie wymaga pewną ilość czasu. I to reprezentuję przez delay, a więc przetworzenie elementu zajmuje mi jedną sekundę. Gdy już ten element przetworzę, tak jakby można powiedzieć w naszej wyobraźni, to dodaję do naszej listy za pomocą add. No i robię tak 6 razy, dokładnie 7. Robię tak 7 razy. Po czym zwracam tą listę. No, bardzo fajna sprawa. No, ale jaki pojawia się tu problem? No bo żeby zwrócić te elementy, ja muszę mieć wszystkie elementy gotowe. Załóżmy, że skończę obrabiać jeden element, czyli zajmie mi to jedną sekundę i jakby ten element jest gotowy, ale ja nic nie dostaję dalej, no bo pozostałe 6 elementów nie zostało ukończonych. A więc ja sobie czekam i czekam i czekam i czekam te 7 sekund, aż w końcu wszystkie elementy przetworzę i dostanę w postaci array listy. No i ja wtedy sobie w moim mainie to odbieram. O, proszę bardzo. Załóżmy, nazwijmy to requests list i to się będzie równało mojej full list. No i czyli mniej więcej jak to wygląda. Odpalmy sobie ten kod. Odpalam ten kod. Przybliżę. I proszę bardzo. Tutaj mamy list i przetworzono sygnał 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O. I proszę bardzo. A więc przetworzyłem wszystkie elementy. Ale teraz zróbmy coś innego. Załóżmy, że chciałbym te elementy jeszcze jakoś przetworzyć. A załóżmy, zrobiłem jakieś wstępne przetwarzanie danych. Mam teraz listę tych obiektów i muszę te obiekty w jeszcze jednej funkcji obrobić. I na potrzeby tego stworzyłem specjalną funkcję, która nazywa się doSomethingWithList i przyjmuje właśnie naszą array list. I co ona robi? Bierze naszą tablicę i dla każdego elementu, czyli for each, wykonuje znowu jakieś w naszej wyobraźni obrobienie obiektu, a następnie wypisuje, że gratulacje, przetworzyłeś obiekt. A więc zróbmy to. Czyli użyjmy naszej funkcji doSomethingWithList i dajmy tutaj naszą funkcję full list. I przyjrzyjmy się teraz wynikowi w naszej konsoli. Proszę bardzo, po kolei się pojawiają.
I teraz po kolei się pojawiają gratulacje. Od elementu zerowego do elementu szóstego. No i koniec. Czyli dosyć normalne. Najpierw przetworzyłem całą listę, wysłałem całą listę i zająłem się przetwarzaniem elementów w liście. Normalne. A teraz przyjrzyjmy się flow. Flow znajduje się w bibliotece coroutines, więc potrzebujecie oczywiście coroutines dorzucić do waszego projektu. Ale czym takie flow jest? Najlepiej potraktować taką sekwencję danych. Tylko uwaga, dla purystów językowych. Bo w Kotlinie istnieje coś takiego jak sequence. To jest podobne, ale to nie jest to samo. Jak mam teraz na myśli jako sekwencję danych, to nie jako sequence danych, tylko sekwencję, czyli pewne elementy ułożone w kolejności. Traktujemy jako zbiór, ale bez problemu możemy je po prostu wyciągnąć i wypluwać po kolei. I właśnie tak działa flow. Flow bardzo prosto tworzymy. Flow ma zazwyczaj jakiś typ, musi mieć jakiś typ i mamy właśnie flow stringa. Jak budujemy takie flow, używam sobie na przykład buildera. Jest parę typów budowania flow, ale ten jest chyba najprostszy. Czyli używam sobie flow i klamr. Następnie, jak popatrzymy na ten przykład, to kod jest bardzo, bardzo podobny do tego, co mieliśmy wcześniej. Oprócz tego, że ta funkcja nie jest suspended oraz oprócz tego, że mamy tutaj słówko emit. I jak rozumieć ten kod? Wewnątrz flow mamy pętlę, która znowu generuje nam dane od 0 do 6. Tutaj mamy jakiś println, żeby nas informował, że coś wykonuje. Następnie w naszej wyobraźni mamy jednosekundowe przetwarzanie danych, a następnie słówko emit, które emituje nam tą dane, ten obiekt. Po prostu tak kolokwialnie rzecz biorąc, mówiąc, on wypluwa nam gotowy obiekt. To jest podejście takie, że jeżeli skończyłem już coś obrabiać, ten jeden obiekt, to czemu mam czekać na resztę? Mnie nie interesuje, jaki jest drugi obiekt, trzeci, czwarty. Mnie interesuje ten pierwszy, ten skończony obiekt. Ja go chcę dostać i go obrabiać. A gdzieś tam w wątku pobocznym, znaczy równoległym tak naprawdę, wykonuje się przetwarzanie kolejnego obiektu i znowu go wypluwa i ja go łapię i znowu go przetwarzam. A więc tutaj już pojawia się ta wielowątkowość, ta równoległość zadania. Ja nie czekam na wszystkie elementy, ja czekam na jeden element, gdy go skończę obrabiać, ja go wypluwam. I właśnie to wyplucie zachodzi przez użycie funkcji emit. Dobra. I teraz wyjaśni się nam, dlaczego tutaj mamy suspended function, a tu z kolei mamy bez suspended. A więc zapisałem sobie tutaj, wykomentowałem kod poprzedni i zapisałem request flow i wywołałem foo flow. No i teraz Startuję kod, przybliżam. Wytyfy, nic się nie pojawiło. Takie dziwne, co? Dlaczego? Gdzie jest to przetwarzanie danych? Gdzie to ta sekundowa przerwa? Co jest nie tak? A mianowicie to jest nie tak, że my tutaj nigdzie nie powiedzieliśmy zbierz dane, pobieraj te dane. My powiedzieliśmy tylko, że chcemy, aby do stałej request flow był przypisany flow string. Ale żeby zbierać te dane, my musimy to wywołać. I to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne i fajne w tym flow, że flow jest tak naprawdę, tak w dokumentacji jest napisane tak fajnie, że flow is cold, a więc one są zimne, oczywiście w takim cudzysłowiu. Są one, a przepraszam, w cudzysłowie, one są zimne, a więc to jest to tutaj, o tutaj, ten builder, to tylko deklaracja. To nie jest imperatyw. Imperatyw jest tutaj. Full list, ponieważ on nam zwraca array list i wywołanie tej funkcji sprawi, że od razu, nawet jak nie potrzebujemy tego, to on zacznie wykonywać ten kod, o suspended function, ten kod zacznie wywoływać. To jest imperatyw. Wezwanie full list uruchamia to wszystko. To wszystko nam uruchamia. Z kolei użycie funkcji foo flow robi tylko tyle, że mówi: OK, to teraz zmiennej, czy tam stałej będziemy mieli flow stringów, ale żeby zacząć zbierać te elementy, musimy użyć specjalnej funkcji. I ta funkcja nazywa się collect, czyli po prostu jakby kolekcjonuj, zbieraj je. I ta funkcja już jest funkcją suspend. A więc dlatego moje main ma tutaj run blocking, ponieważ bez tego nie mógłbym wywołać funkcji suspended, bo ona jest non-blocking. A więc teraz co chcemy zrobić? A my teraz chcemy na przykład zebrać te dane. Załóżmy it, albo tak o, print line i wypisz dane, czyli zrobimy sobie wartość i tutaj wypiszemy sobie to it, czyli to, co nam wyemitowało. I uruchamiamy. I proszę bardzo. Zobaczcie, flow. Pojawia nam się najpierw flow z naszej funkcji, to przetwarzanie odebranego zapytania. Na przykład, o, zacznijmy od zera. A więc tutaj, jak widzicie, przybliżę jeszcze bardziej. To jest ta linijka, czyli rzeczywiście wywołał się flow, wywołał się nasz builder Na pewno wywoła się pętla for, a następnie tutaj odczekało chwilę, bo było takie opóźnienie i następnie wyemitowało. I zobaczcie, mamy tutaj emit i odebranie wartości. Emit i odebranie wartości. W przeciwieństwie do tego, co mieliśmy wcześniej. Wcześniej mieliśmy po kolei najpierw stworzyło jedną rzecz, drugą rzecz, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, zamknęło to do jakiejś array list i wypluło wartość. A tutaj z kolei przetworzyło jeden element i wypluło następnie, przetworzyło i wypluło. I to jest właśnie magia całego tego flow. My traktujemy te obiekty rzeczywiście jako taki zbiór, ale zbiór, który jest połączony ledwo nitką. Więc jak już się jeden przetworzy, to my odrywamy tą nitkę i rzucamy od razu ten obiekt dalej. Z kolei taką array list można sobie wyobrazić jako takie wielkie pudło i w niej są małe pudełka. I one, jeżeli chcemy wysłać gdzieś te elementy, to musimy całe to pudło przenieść. Nie ma tutaj wyboru, nie ma, że pół. Jeżeli chcę pół, to muszę najpierw zrobić całość, a potem poiterować, załóżmy, do połowy i skopiować nowej listy i wysłać ją. No to jest słabe, no po co? Kopiowanie i tak musimy czekać na te wszystkie elementy. A flow nie. Flow bierze element, kończy z nim robotę, wypluwa i bierze następny, a my już mamy okazję do zajmowania się tym pierwszym elementem. I teraz, tak jak wcześniej mieliśmy funkcję do something with list, tworzymy sobie funkcję do something with flow, która przyjmuje po prostu jakiś string, oczekuje tą sekundę, czyli w naszej wyobraźni obrabia te dane, a następnie gratuluje, że przetworzyliśmy ten obiekt. No i użyjmy to wewnątrz naszej funkcji collect, czyli do something with flow i wysyłam tutaj it. Startujemy i proszę zobaczyć. Wyemitowało wartość 0 i przetworzyło wartość 0. Wyemitowało wartość 1, przetworzyło wartość 1. I proszę bardzo, wszystko jest skończone, a więc emituje wartość, załóżmy, jest to zapytanie na serwer, dlatego zapisałem tutaj, że przetwarzanie odebranego zapytania, wysłaliśmy zapytanie na jakiś serwer, to zawsze trochę trwa, zawsze jest jakieś opóźnienie pomiędzy komunikacją między dwoma komputerami i następnie, gdy to do nas przyszło, przetworzyliśmy to, załóżmy, zamieniliśmy to na jakiś obiekt, przyszedł nam JSON, zamieniliśmy to na jakiś obiekt, sparsowaliśmy to, a następnie ten obiekt przekazaliśmy do naszej funkcji. Ona wykonała na nim jakieś operacje i te operacje zajęły też pewien czas, a potem nam pokazało, że skończyła operację na pierwszym obiekcie. I następnie wyemitował następny obiekt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To już chyba jest jasne.
A co też możemy dodać? Coś ciekawego, bo teraz jak widzicie te zapytania, jeszcze raz odpalę, te zapytania jakby czekają. Zobacz, czekamy, pojawia się to, czekamy, czekamy. A gdyby tak lekko to jeszcze usprawnić, żeby to się rzeczywiście działo równolegle. No bo zobaczcie, że możemy zrobić coś takiego, że tutaj w naszej funkcji będziemy odpalać kolejną coroutine. I dispatcher.default, załóżmy, tutaj jakoś nie będzie super ważne. I odpalamy kolejną coroutine. O, w ten sposób. I zobaczmy, co się teraz stanie. Trzeba się trochę bawić tym kodem, eksperymentować. Odpalamy. Przybliżam. O, widzicie? I zaczęło się coś tutaj dziać. Jak tak się przyjrzymy, najpierw wyemitowało nam trzy wartości. Następnie powiedziało, że skończyło obrabiać obiekt 0. Potem wyemitowało czwartą wartość. Pamiętajcie, że liczymy od 0, więc to jest nasza czwarta wartość. Skończyło obrabiać dwie wartości. I potem tutaj znowu jakieś takie żachermacher. Dlaczego? No ponieważ flow działa w coroutine, tak, czyli działa poza wątkiem głównym jakby. I oprócz tego dla każdego elementu, który do nas przyszedł, my odpaliliśmy kolejne coroutine, które znowu coś robiło. A więc mieliśmy po prostu wątek główny, flow, który działa gdzieś z boku i wypluwa wartości, które są przejmowane i dla każdej kolejnej wartości jest stworzony nowa coroutine, czyli jakby nowy wątek. I potem te wątki kończą pracę, zwracają nasze wyniki, czyli nasze gratulacje i nikną. Ale oczywiście to wszystko zajmuje też pewien czas, jakiś margines błędu jest. I stąd się pojawia to, że najpierw wyemitowało nam trzy wartości, skończyło jedną, potem wyemitowało czwartą wartość i skończyło dwie. No bo wszystko, oprócz tych milisekund, które tutaj daliśmy, jest ten margines błędu. I ja nawet potem spojrzymy, to nie skończyło nam nie zwróciło nam nawet przetwarzania obiektu szóstego, jak się przyjrzymy, ponieważ to się zakończyło, można powiedzieć, a więc main już nie miał nic więcej, a więc zakończył swoje działanie, ale ostatnie wykonanie tego sprawiło, że odpaliliśmy coroutine, która czekała sekundę, a w tym czasie nasz main po prostu zniknął, skończył swoje działanie, a coroutine nie, więc nie dostaliśmy wyniku.
Tak jak wspominałem na początku, jednym z builderów, znaczy możliwości tworzenia flow jest użycie tego buildera, czyli flow, a następnie podajemy w klamrach, co się ma dziać, co ma się emitować. To jeden przykład, ale możemy również skorzystać sobie z flow of. Tutaj stworzyłem porównanie do list of. Jak widzicie, no prawie taki sam zapis. Mamy sobie list of, tutaj podajemy, jaki to jest typ, następnie podajemy te kolejne wartości i na przykład tu mamy sobie mapowanie. I każde mapowanie, bo to jest suspended function, zajmuje nam jedną sekundę, a następnie zamienia to na string, czyli dostajemy tak naprawdę list of string. I zapiszmy sobie val requests, request list of i tutaj wywołamy sobie funkcję list of. I jak widzicie, typ tutaj mam w hincie list string. I tak samo patrząc na ten przykład mamy flow of, podajemy nasze elementy i na przykład te elementy również możemy sobie mapować na stringa. I tworzymy sobie val request flow of i wywołujemy nasze flow of. I mamy flow stringa. A więc otrzymaliśmy dokładnie to samo, co tutaj, flow stringa, tylko przy użyciu innego buildera bym nazwał flow of, flow i tworzymy dokładnie to samo. Jeszcze mamy na przykład możliwość tworzenia as flow. Jak widzicie, kolejna możliwość, na przykład podanie zasięgu, znaczy range od 1 do 10 i jak nazwijmy sobie to val flow range, to jak widzicie powstał nam flow intów. Czyli to też jest kolejny sposób tworzenia flow. Ale głównie chyba się wykorzystuje ten builder znany z pierwszej funkcji. A tutaj po prostu przykłady. Flow of, as flow. No i to robi dokładnie to samo, co nasza funkcja na górze. I teraz, żeby jeszcze sprawdzić, czy rzeczywiście ten zapis jest taki sam jak ten wcześniejszy, ten pierwszy zapis z flow, to dodamy sobie tę samą linijkę tutaj, a następnie wywołamy sobie request flow of, collect i do something with flow, czyli ten sam zapis, co tutaj o wcześniej, tylko że na naszej flow stworzonej w troszeczkę inny sposób. Odpalamy i patrzymy, czy rzeczywiście mamy dokładnie to samo. I proszę bardzo, identyczne zachowanie.
I tak samo szósty obiekt nie został przetworzony, ponieważ main się skończył, a coroutiny swojej pracy nie skończyła. W dzisiejszej lekcji to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Temat flow to temat rzeka. Ale mam dobry żart. Dobra. <laughs> Ale tak na serio. Jeżeli chodzi o flow, to ilość tych elementów, tych smaczków, które warto by poznać, jest naprawdę ogromna. I oczywiście w opisie będą linki do ciekawych opracowań na temat flow. A jeżeli Wam się spodobał odcinek i zrozumieliście tą koncepcję podstawową flow, po co ona w ogóle jest, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i udostępniajcie ten film znajomym, aby szerzyć wartościowe informacje w internecie. Do zobaczenia, cześć!